Aplikacja LinkPostByImg A I to aplikacja, która stworzy Tobie bardzo angażujący post, taki gotowiec na LinkedIna, na Twój profil. A zrobi to bardzo szybko, bardzo sprawnie, wszystko i wyłącznie tylko na bazie zdjęcia, miniaturki, którą dołączymy do postu. Chcesz się przekonać, jak to zrobić? Już Ci pokazuję. Wchodzimy na stronę S L siedemdziesiąt sześć kropka P L i mamy tutaj taką część aplikacji A I, albo z górnej belki wybieramy od razu LinkedIn Post by Image A I. Pokazuje nam się tutaj taki opis dokładnie, co ta aplikacja robi. Pokazuje też, co trzeba zrobić, żeby w ogóle wygenerował Tobie taki post na bazie zdjęcia. Masz przykłady. Masz tutaj dziesięć takich przykładów, które właśnie są generowane ze zdjęcia. Zaraz zobaczymy, jak to, jak to wygląda. A wszystko jest to bardzo szybko, bardzo sprawne i nie musisz się nieraz zastanawiać nad tym, co tu napisać. Oczywiście, dlaczego tych aplikacji jest aż tyle? Musicie wiedzieć o jednej rzeczy, ponieważ każdy z tych naszych social mediów w inny sposób oczekuje od nas treści. Na pewno treści na LinkedIna nie będą takie same jak na Instagrama czy na Facebooka, prawda? Przyznacie się. LinkedIn jest akurat specyficznym kanałem social mediów. Oczekuje się tutaj bardzo profesjonalnego, bardzo merytorycznego kontentu. Dlatego też wymaga się inny styl, inny sposób, inne frazy, inne teksty. To jest w ogóle zupełnie inny audience naszych odbiorców. Stąd też aplikacja sztucznej inteligencji wymaga od nas, abyśmy też troszeczkę inaczej te treści, e, zaprezentowali. No i zobaczcie, ja sobie tutaj wchodzę na swój profil na LinkedInie, szukam jakiegoś takiego postu, który nam się przyda do wygenerowania właśnie z miniaturki jakichś treści. To jest post już napisany, ale nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy mogli sobie wykorzystać taką miniaturkę właśnie do tego, żeby stworzyć nowy, zupełnie nowy post. Następnie, jak już mamy miniaturkę, przechodzimy sobie właśnie do strony, na której jest aplikacja LinkPostByImg i tutaj jest panel, w którym pokazane jest, co dokładnie aplikacja zrobi. Czyli zobacz, dodaj mi graficzny jakiś plik, a ja stworzę dla Ciebie dziesięć angażujących postów na LinkedIna. To była nasza grafika, którą dołączyliśmy do linii komend i wciskamy strzałeczkę. Na bazie dołączonego zdjęcia sztuczna inteligencja wygenerowała nam dziesięć angażujących, krótkich, treściwych postów na LinkedIna. Zobaczcie, możecie sobie wybrać, są hasztagi również, jest treść, jest content, która, który ma przede wszystkim zaangażować, e, naszych odbiorców do przeczytania, do komentowania.
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dany post również rozbudować, bo my tu mamy możliwość też interakcji ze sztuczną inteligencją. Czyli interesuje nas na przykład post numer dziesięć i poprosimy sztuczną inteligencję o rozbudowanie treści, żeby ten post był bardziej zaawansowany, żeby był dłuższy. Podoba mi się post numer dziesięć. Przygotuj dla mnie bardziej zaawansowany do publikacji na LinkedIn. Musicie wiedzieć, że jest strefa publikacji, ale jeżeli szukaliście tej aplikacji, zapewne już to wiecie. No i zobaczymy, co sztuczna inteligencja nam jeszcze pokaże. Ten post już jest dłuższy, możemy go śmiało wykorzystać na naszym profilu na LinkedInie. Spotykamy się na S L siedemdziesiąt sześć kropka P L, żeby dowiedzieć się czegoś więcej na temat innych aplikacji. Trzymajcie się, hej!